Tym zabiegiem zaskoczę Twoje ciało. Wykonam zabieg ujędrnienia wiotkiej skóry na brzuchu. Użyję do tego kwasu polimlekowego, który jest specjalnie do tego dedykowany. Problem wiotkiej skóry na brzuchu powstaje najczęściej po ciąży, kiedy to następuje gwałtowne jej rozciągnięcie i skóra nie jest w stanie się szybko obkurczyć. Taki sam problem mamy, kiedy dochodzi do szybkiego spadku masy ciała i skóra także pozostaje rozciągnięta, pozostaje nam jej nadmiar tak naprawdę. Aby spotęgować działanie zabiegu, możemy dodatkowo wykorzystać falę radiową, która jest również dostępna w naszej klinice. U naszej pacjentki problem nie jest aż tak duży, dlatego skupimy się na podaniu kwasu polimlekowego. Zabiegi z podaniem kwasu polimlekowego wykonujemy w serii 2-3 zabiegów, co daje nam efekty na mniej więcej 2 lata. Dużą zaletą tego zabiegu jest to, że jest on praktycznie bezbolesny. Pamiętaj, nie jest to zabieg odchudzający, nie zredukujemy nim tkanki tłuszczowej. Zabieg jest przeznaczony dla osób szczupłych, które mają wiotką skórę na brzuchu, poprawia ich elastyczność, jędrność i napięcie. Zabieg jest idealny dla osób, które ćwiczą na siłowni, są szczupłe, ale chcą jeszcze poprawić jakość skóry na brzuchu.